Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Team Fortress dwa. Dziś będzie trochę informacyjnie, trochę gameplaya. Postanowiłem, że pogram Soldem, bo, bo rzadko nim gram, bo średnio też nim umiem grać. Tutaj nikogo nie ma. O, działko tam jest. Jezus Maria, co to? Scout od tyłu mnie atakuje. Jak nieładnie. No nie, trafi, nie trafi. Dobra, nie trafi. Moja apteczka, Sold ominął. O kurde, co to za jakieś kryty ciągle od tyłu dostaje. Ten medyk podleczy? Mhm, dobra. E, czyli medyki... O, przyszedł do mnie, co za gościu. O, dobra, słaby skok. Trzeba ratować naszego niewydarzonego medyka, aby nie umarł. Dobrze. To działko rozwalić. No i dobra, co ja wam dzisiaj chciałem powiedzieć? E, to to, że wybrałem już chyba gry, jakie będę nagrywał. E, jeśli chodzi o najbliższe mm, paręnaście dni, może mm, parę tygodni. E, postanowiłem, że nagram Mafię dwa, ponieważ ta gra jest taka wspaniała, tak ją lubię, e, że mam wielką ochotę przejść ją jeszcze raz. E, nie tylko ze względu na to, że e, nie pamiętam e, do końca, co się tam działo, chociaż pewnie, chociaż pewnie będę większość rzeczy pamiętał, bo przeszedłem ją chyba trzy razy i dodatki też do niej przeszedłem. E, zabije mnie już. Nie zabije. O kuźwa, <laughs> tu miał działko. E, nagram Mafię dwa. E, wychodzi Mafia trzy, więc fajnie by było tak całkiem niedługo przed premierą zagrać tą grę, e, ale ten gościu ma lagi. E, no i Mafia dwa jak sama... Jezu, gościu się zabił. Mafia dwa jest naprawdę fajną grą. Kto nie widział, kto nie zna, no to będzie miał okazję ją sobie zobaczyć. Ehm, co jeszcze? Myślę nad tym Wolf Among Us, nad tym wilkiem spośród nas, czy jak to się tam dokładnie nazywało. No wypierdzielaj, medyk. To jest coś od leczenia, a nie od walczenia. Um, no trochę T F-a się pojawi, jak to zawsze. Gdzie ty uciekasz? Spy za mną był, no właśnie. Jezus Maria, dwa spaje mnie dźgają po twarzy, lol. Dwóch zabiłem na raz. Dobra. Hop. Aha, nie ma tu nic. O, i przegraliśmy. Nie. Tu jest takie fajne przejście na Sawmilla. Dobra, nie doskoczyłem. Można na to wskoczyć i potem jeszcze raz na górę wskoczyć, takie przejście jest. Od razu w stronę spawna przeciwnika. Tylko na tej stronie chyba. Nie wiem, nie wiem czy po stronie radach tak można przejść. O, już się mapa skończyła. No to, żebym się nagrał na Sawmillu. Tak myślałem, o, widzę, że jest Sawmill. Jeszcze chyba nigdy nie nagrywałem na tej mapie. E, no to, no to dołączę, zagram, coś pogadam, no i pograłem trzy minuty i mapa się zmieniła. Fajnie.
Yy, I dobra, co jeszcze wam chciałem przekazać? O, cieszy mnie sam fakt to, że ostatni film Stefa bardzo y, łapkowaliście w porównaniu z innymi filmami. Tak patrząc na ilość subskrypcji i oglądnięć e, na moim kanale, to jednak te łapki w dół, to, e, łapki w dół, łapki w górę to nie była jakaś bardzo duża ilość. No ale wynik o wiele lepszy niż e, pod innymi filmami. Patrząc na to, że e, ogólnie moje filmy z T F mają po sto pięćdziesiąt wyświetleń, to jest <laughs> trochę mało. O nie, zabił mnie. E, to tak piętnaście szesnaście łapek w górę na jednym filmie to tak trochę chyba niewiele. No ale dobra, mam nadzieję, że będziecie łapkowali coraz więcej, komentowali więcej filmów, bo czasami były raz albo dwa komentarze pod ostatnim filmem, chyba było ich e, ponad dziesięć, co też było dużym e, zaskoczeniem dla mnie. E, no i oby tak dalej, oby tak dalej, nie, nie przestawajcie. O kurde, nie skoczyłem, co dobrze. Dobra. Trafił mnie frajer. Scout sobie wypił kolę <laughs> i dostał dwa piękne directy. Kurde, dostałem skądś skryta. Nie, czy on nie miał jakiegoś... O kurde, jaka poza. Normalnie, ma jakiś medal jakiegoś tam, jakiejś chyba operacji M V M. Mm. No i co, co wy na to? Mafia dwa, em, Team Fortress i coś się wymyśli jeszcze oprócz, oprócz tych dwóch gier. Oczywiście co jakiś czas FIFA, em, co jakiś czas Counter-Strike. Myślę, że całkiem spoko filmy się będą pojawiały. Teraz się uda? No oczywiście, że się nie uda. Dobra, ten mi nie zabierze apteczki. What the fuck, co tutaj medic robi? Ten niebieski. Wow, ile was na punkcie jest. W plus M jeden już goni. Nawet mnie nie dotkniesz. No. Jak ja tych ludzi nienawidzę. Nie trafiłem. Nie, nie, medic jeszcze umrzesz. Tak umrzesz. Dobra, ale też umrze. Trzeba to wyłączyć jakieś, jakąś tam... Co to było? Aha, ten koń nalicza moje zabójstwa. Czekajcie, gdzie ten koń jest? Tutaj. Równy pięćsetny frag. <laughs> Tylko jeden frag na Watergate, siedem na Bayer, pięć na e, Pobedzie jakimś i zero na Tuforcie, który dalej mi nie działa. Jakaś spaczona mapa dziwna, e, która nie chce mi działać. No ale update nie jest jakiś taki wspaniały, żeby, żeby płakać, że tam jedna mapa mi nie działa. Dobra, skauty, co wy tu tworzycie? A M M nie grzeszycie, jak tutaj widzę. Dobra. O cholera, ale dostałem. <gasps> Wow, ale nam tutaj sniper pomógł. Matko boska, tu był jeszcze spy za mną i zabił mnie ten soldier. I tam jeszcze demo wychodził, ja tam chciałem po apteczkę uciekać. Zobaczmy, co zrobi nas soldier z direct hitem. No tak, tego się spodziewałem. Eee, u, z tym pogramy. To jest, to jest dopiero maszyna.
Można to na, używać na szóstkach w najnowszym konfigu i whiteliście na E T F dwa L u. To jest moim zdaniem bez sensu. Dobra. No nie, wypierdzielaj z tymi krytami. Chciałem naładować to na maksa i strzelić tam w punkt, bo ich dużo było. No ale teraz nasi są na punkcie i, i coś nie sądzę. Słyszałem spy. Spy'a słyszałem, ale go nie ma. Nie ma tu nikogo. No i ten zlagowany sold. Dobra, macie. Dobra, jeden się już spalił. Wow, skąd ja dostałem? No nie, no nie, pyro, no nie. Jaki zasięg to ma? Jaki zasięg ma ten, ee, jak to się nazywa? Miotacz ognia. Że na taką długość pali. O, ale byłby airshot. Ale niestety nie ma airshota. Dobra, może jednak nie bawmy się, weźmy, zagrajmy z tym. Mój znajomy ma jakiś e, fetysz do tej broni. O, co to mogę style dawać? Styl. Helmet, no helmet, helmet, no helmet. To się różni czymś? Dobra, chyba nie. E, bardzo lubi strzelać z tego airshoty, bo mu ze zwykłą to nie wychodzi, a z tym mu wychodzi, no. Nie wiem, co to jest za różnica z tymi dwoma broniami, ale jeżeli to ogląda, to niech napisze, co mu się w tym takiego podoba. O kurde, już myślałem, że zacznę tutaj jakąś ładną serię zabójstw. A tu nic z tych rzeczy, jak widać. Mają Demonite'a, który chyba ogarnia. O, <laughs> dobra, Spy postanowił stać, a nie miał laga jakiegoś. Zegar kropka P L. Po niku można domyśleć się, że Polak. Ja ogólnie nie rozumiem ludzi, którzy dopisują sobie P L do niku. To jest takie trochę dziwne. Gdyby każdy dopisywał sobie do niku z jakiego kraju jest, to by tak to śmiesznie wyglądało chyba. Tak mi się wydaje. Kurde, mają tutaj armatkę. Wow, kurde, trzy osoby dwoma rakietami zabite. Dobra. Poczekajmy. Wow, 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 wow. Dobra, pułapkę. Lecimy. Trochę dużo H P sobie zabrałem tym skokiem. Tam jest ten zlagowany sold. Wow, ale żem wystrzelił rakietę w kosmos. Kurde. Mam małą czułość myszki, przez co mi się źle rocket jumpuje. Bo do rocket jumpów jednak jest lepiej mieć tą trochę szybszą czułość. <laughs> O, ale dostał ładnie. E, a ja jako, że gram dużo sniperem, scoutem, takimi klasami, gdzie fajniej mi się gra. E, o, ten gościu zatantował, na spoko. E, nasz spy miał trochę opóźnioną reakcję i go nie zabił. No siema, otworzycie jeszcze raz?
O nie, random crit żebym zwalił. Gdyby random crit mi siadł, to... Dobra, spadamy stąd. <gasps> dwa H P! O kurde. Nie, nie zabijcie mnie, fuck. Jakim cudem znowu ten pyro mnie zabił na kilometr? Ja go nawet nie widziałem. <laughs> Nie miałem pojęcia, gdzie jest na, nasz sol tutaj. A M M nie grzeszy. Zobaczmy, gdzie jest zegar. Adrian to też chyba Polak. Lol. Nie no, Polak, zostaje. To już pewnie cała seria, cała, wszyscy osoby go zaraz wywalą. Na Valve serwerze to jest tak, ludzie od, od, e, znajdą taką opcję jak kikowanie, za, bez powodu nawet. I się nauczą takiej jednej opcji. Doleć, doleć, błagam. No nie! Po coście w niego strzelali, przez to od, odskoczył, no. Tu nikogo nie ma, jednak jest Spy, który ma Deadringera chyba. Chodźmy sobie pod ich spawna i hop. Tak. Nikt. Hop, hop. O, siema. No nie, nie trafiłem pierwszą rakietą. No i trzeba było tutaj nie wychodzić, dobra. O, bo ja stąd uciekam. O fuck. <laughs> Heavy, heavy jednak nie poszedł. Myślałem, że on pójdzie tam dalej. Znowu ten W plus M jeden. O kurde. Sydney Sleeper. To jest dopiero wkurzająca broń. Mhm. Direct hit jest po to, aby strzelać celnie. A jeżeli ktoś ma z tym problem, to niech używa zwykłą rakietnicę, ponieważ ona daje splash damage, a tamta... Tamta niestety nie daje, tylko po celnym strzale. Aha, no spoko, olaliście mnie? <laughs> Dobra, nieważne, nie olaliście. I znowu ten pyro, ten pyro to jest jakieś przekleństwo normalnie. Ciągle się pojawia, gdzieś przede mną, koło mnie. Dziwny ziomek. A, już myślałem, że tak ładnie sobie trafię. A tu nic z tych rzeczy. Nie znam ogólnie jakichś tych mega rolloutów na solda. Nigdy się ich nie uczyłem. No, no i rip. Wszystkie pyro się na mnie rzuciły. <laughs> Lepiej było się wysadzić, niż dawać im satysfakcję zrobienia W plus M jeden na mnie. Czy ja mogę zagrać z jakimś innym setem? Weźmy sobie spadochron. Eee, p, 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 p. Dobra, niech to zostanie. Będziemy można, można będzie z tego jakoś tak niby marketować. Dobra, spacją to się uruchamia. Nie pamiętałem przez chwilę, myślałem, że G w locie, ale to było bez sensu. Wow, aha, ja nie mam kanonierek, teraz tak dużo H P mi zajmuje, zdejmuje to. No to dobra, skaczemy. Mhm. No przecież go uderzyłem, no ale W plus M jeden, na to nie ma siły. O, ale ten heavy ma zajebisty set. On jest piękny, ten set. Ej, wiecie co? Ja sobie zrobię taki set na święta. I będę grał heavym na wiadukcie, albo na innych mapach, które dodadzą, jeśli chodzi o zimę. No przecież ten set jest piękny. I c- jego cena wzrośnie e, przed świętami, więc warto by się go Um, go już kupić teraz. Z tego co wiem, to chyba ten um, ten szaliczek kosztuje około keja. Co jest niestety trochę dużą ceną. Dobra, słyszę tam ktoś we mnie da, na dupca. O, o. Dobra. On tu ma sticky. Myślałem, że nie zauważy mnie i nie aktywuje. Dobra, ja z tym nie umiem grać. Powracamy do starego setu, najlepszego setu, jedynego najlepszego. Oh my god, the server lacks so much. Możliwe, że on ma ping duży. Gdzie jest ten Adrian? Adrian ma ping dziewięćdziesiąt trzy, ja mam trzydzieści osiem. Chociaż nie, to nie jest prawda. Prawdziwy ping będziecie widzieć, gdy piszecie w konsoli ping. Odnajdziecie się i z trzydzieści dziewięć pisze sześćdziesiąt dziewięć. Gaben, dlaczego tak nas okłamujesz? Tu pisze trzydzieści dziewięć, w konsoli sześćdziesiąt dziewięć. To jest kłamstwo i nie dajcie się na to nabrać. Tu był spy? Nie, dobra. Przez chwilę mi się wydawało. No nie, rollout być, był mógł być. Kurde, tyle moment zakichany. Mhm, tak. Nie ma to jak nie umieć skakać i skakać. Tak to się właśnie zawsze kończy. Odcinek już trochę, trochę trwa, tak mi się wydaje, więc weźmy na koniec Demonite'a. Ostatnio się z tym świetnie bawiłem. Tylko muszę sobie do tego myszkę podkręcić. A nie, mam podkręconą, aż dziewięćdziesiąt, zero dziewięćdziesiąt. Jak zazwyczaj gram scoutem albo sniperem, to mam zero pięćdziesiąt, więc... E, jestem trochę zaskoczony, że taką czułą myszkę mam. Mm-hmm. Zaspamimy kogoś? Ktoś zostanie random krytem? Dobra. Nasza pierwsza ofiara, która nie umarła. Dobra. <laughs> No, no to, żebym się nabawił Demonite'em. Eee, gościu dostał z tego niestety, ale chyba już po zetknięciu się ze mną. O, jest i nasz zegar, zaraz tu wejdzie do spawna, jest, idzie. On ma A W P chyba. Możliwe, że kupił C S A i ma A W P albo sobie skraftował. Tam jest spy za scouta. Mm, mm, nasi kapują. Siema, medyk. No jak ty nie umarłeś? Przecież... <laughs> Przecież on powinien umrzeć, no ewidentnie. Dojechałem do niego i go prawie zabiłem. Był mini kryt, nie wiem, co to jest. Wczoraj grałem na jakiejś arenie, to miałem same kryty. I robiłem w sumie to samo. A zobaczmy, ja myślałem, że to jest zegar kropka P L. Gdzie jest zegar? Jest zegar. Nie ma A W P. Ma zwykłą. O co chodzi? O, myślałem, że Spy gdzieś za mną łazi, a to był nasz scout. Dobra, tam ktoś dostanie jakimś pipe'em. Tutaj sniper gdzieś patrzył. Dobra.
Ja pierdzielę, <laughs> to co ja zrobiłem? To nie tak miało wyglądać. Ej, no chodź, to dawaj. Dobra, dzięki za szarżę. Scramble Team za po co, jak już i tak będę kończył odcinek. O, fajnie. Hehe. Nie, W plus M jeden. Jaki to ma zasięg? Jak to mnie dosięgło? Mhm. Tak, mózg free to playa nie jest niestety wysoki, albo raczej duży. O Jezus. B- Granie bez view modela to też jest czasami minus. Nie wiecie, co trzymacie. Random crit. No dobra, chyba i tak się będzie runda kończyła. dwadzieścia dwa fragi, piętnaście zgonów, a Kagil też sobie umrze, coś czuję. Bo, bo, bo nie, nie dosięgnie apteczki, no, no i... No. No i, no i takim akcentem kończymy ten odcinek. E, przygotujcie się na filmy z Mafii. E, no i T F A, no i C S A, bla bla, już to mówiłem chyba z sześć razy w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie dawać łapę w górę oraz komentować mój kanał, mój kanał, moje filmy, bo no, to pomaga w rozwijaniu tego kanału. E, a, a o to chyba tutaj chodzi, prawda? Dobra, ostatnie życie. Jedziemy z tym, z tym, z tym, z tym czymś. No, no, no. Dobra, trzy, dwa, jeden. Aha, tu żeś się ukrył. Wow, dwa pipy dostałeś i przeżyłeś. No chodź tu. Dzięki za szarżę. No dobra. Jednak czułość myszki jednak jeszcze wyższa musi być, żeby z tym się lepiej bawić. Dobra, zabiłem się prawie sam. A nie o to w tym ostatnim życiu chodzi. O, słyszę snajpera. O. Nie wychylaj się, jest tutaj sniper, dobra. Chyba że tak bardzo chcesz. No to dzień dobry. Pewnie szok jakiś miał <laughs> potem, bo ja sam bym cię wystraszył, gdyby ktoś coś takiego zrobił. O, jest i free to play z tym dziadostwem. Dobra. Nikt nie wychodzi, nikogo nie widać. Jest, jest i nasz sniper, no. <laughs> Dobra, to był revenge. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Nie zapomnijcie dawać łapek w górę. Trzymajcie się, widzimy się w następnych filmach. Cześć!